Mundo myśli, Mundo bogaci się. Najlepszym sposobem na bycie bogatym jest nie być biednym. Ja dobry szef. Ja przekazywać pracownikom tylko dobre wieści. Czas na zwolnienia! Planuję spotkania, żeby umawiać więcej spotkań. Integracja! Witamy na wyjeździe integracyjnym. Aaaa! Widzimy się na konferencji biznesowej. Mundo zlikwiduje twój kapitał. Biznes bez sens biznes. Nigdy nie łączyć, zawsze przejmować. Szał pieniędzy! Wstrzymaj telefony. Mundo robi przerwę, żeby uniknąć obowiązków. Ciesz się rekompensatą. Mundo zjada dokumenty na śniadanie. O, Mundo kiedyś grał w baseball, ale Mundo nie wiedział, w którą stronę biegać. Mundo, największy jajcarz w biurze. Pieniądze nie opuszczajcie, Mundo. Mundo spada w górę. Hazard w Vegas zły biznes. Spróbuj na giełdzie. Mundo mówi, chciwość dobra. Mundo kocha internet. Uczy Mundo wszystkiego i nigdy go nie opuszcza. Głupiutcy pracownicy narysowali zły wykres. Mundo musi im pokazać, jak to się robi. Świetne spotkanie, wszyscy. Mundo uparty. Nowe info dla pracowników. Drodzy pracownicy, Mundo zwolni tylko większość z was. Gratulacje. Ja zwalniać ciebie. Pieniądze rosną na Mundo. Czasami Mundo zaczyna pisać biznesplan, choć wcale nie ma planu. Dobra zabawa odkrywać plan po drodze. Czekaj. Tak. A B C sukcesu Mundo. Atakuj bez czekania. Biznes to kwestia perspektywy. I już po wszystkim. Klient musi być zadowolony. Mundo wymyślił nowy sposób na dwudniową wysyłkę. Witaj, kliencie. O! Czas na cięcia budżetowe. Ja egzekwować politykę korporacji. Wzrost na rynku. Ja. Fala inwestycji Mundo zalała rybaków. Człowiek niedźwiedź nie zachwycił rozmową. Mundo smutny. Mundo zdobywa przyjaciół. Mundo jedna sobie ludzi. Proste. Ugh. Tak, Sion. Inwestuj w drewno. Przyszłość nieruchomości. O, ja być też artystą. Lubić kreatywną księgowość. Ha! <laughs> No to jeden na jednego. Mundo wspina się po korpodrabinie. Nie dla ciebie darmowy obiad. Ha, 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 ha. Mundo mieć, co Mundo chcieć. H R-y kolegują się tylko z Mundo. Mundo daje porady modowe. Każdy krawat o innym smaku. Ja, a.
Czekaj. Mhm. Tak, musisz popracować w weekendy. Zamieszanie walutowe! Mundo składa! Mm, mały człowieczek Draven głośniejszy od Mundo. Trzeba to załatwić z H R-em. Mundo nosi kilka czapek. Wiceprezesa, prezesa i dyrektora. Statek żeglarza za wolny. Synergia! Młody Mundo wybrał zły zawód. Mundo dzieli majątek. Mundo oferuje hojną odprawę. Mundo słyszy tylko niekompetencje. Ja nie zaczynać w sortowni. Ja zbyt mądry. A! Gdzie ten złoty spadochron? Ha, ha, ha! Mundo zatrudni cię na seminarium firmowe. Do roboty! Mundo idzie! Czas na rozmowę pożegnalną. Członkowie zarządu, dziękuję za przyjście na spotkanie z Mundo. Zajmie ono jedynie sześć godzin. A, prezes Mundo! Czekaj, tak? Powiedz mi o sobie. Okej, witamy na pokładzie. Mundo bezkrwawo przejmuje. Złóż skargę na Mundo. Krach na giełdzie. Wyłączyć to! O nie! Mundo naprawi. Jest git. Akcje idą w górę. Majątek Mundo jest wszędzie. To Mundokonomia. Niewidzialna ręka wolnego rynku jest świetna. Mocno chwyta, a nawet nie istnieje. Kiedy pracujesz z Mundo, jesteś rodziną. Albo drużyną. Mundo nie pamięta. Mundo awansuje, Mundo! Dotarł do ciebie faks od Mundo? Sprzedane! Cii, cicho, dobre wieści. Mundo ma dla ciebie twoją pierwszą pracę. Potrzebujesz tylko dwa lata doświadczenia. Mundo jest bardziej w centrum uwagi niż mały ludzik z małą siekierką. Do pracowników, doceniajcie siebie. Ktoś musi, a nie będzie to Mundo. Duży zysk w bańce nieruchomości. Mundo musi ją rozerwać, żeby dostać się do zysków. Wyczyść mój kalendarz. Mundo ma ważne spotkanie z poborcą podatkowym. Mundo się nie boi. Drewno! Mundo usunie pośrednika drwala. Wszędzie aktywa. Kupować, kupować! Akcje firmy są zbyt wysokie. Można by ostrzec kolegów tą poufną informacją. Sprzedaj wszystko! Nie, mój majątek. Mundo miał idealne zero procent na maturze. Bezbłędnie. Mundo to rekin finansjery. Kupuj tanio, sprzedawaj...
Yy, tanio? Spotkanie zakończone. Ja nigdy nie kłócić się z pracownikami, tylko tłumaczyć, czemu Mundo ma rację. Mundo był doktorem, ale ratowanie życia nudniejsze od zarabiania pieniędzy. Mundo opowie o swoich pomysłach. Ja zarządzać jak mistrz. O, Mundo jest mistrzem wchowanego. Bawi się codziennie ze skarbówką. Mundo nie ma etui na telefon. Przecież nie jest niezdarny lub biedny. Mundo ubrany na wycieczkę firmową. Wszyscy inni pracować dalej. <laughs> Pompuj to! Mundo wyprowadza pracowników na spacer. Proszę wszystkich o uwagę. Witam. Cześć. Hmm, czy głos Mundo działa? Mundo przebije rekord sprzedaży. Mundo zrezygnował z wakacji dla motywacji. Witamy na konferencji biznesowej Mundo. Nie mylcie tego ze szczytem, wystawą czy innym pokazem. Nie! Mundo to zdefrauduje! Mundo daje pożyczkę. Chcesz wylecieć? Kiedy życie daje Mundo cytryny, Mundo zamawia kawior. Kawior pasuje do cytryn. Mundo zleca obicie twarzy. Za duży, by zbankrutować. Złożone! Do zobaczenia jutro o tej samej porze. Mundo kocha deadline'y. Zawsze mówi dzień dobry, jak się z nimi mija. Mundo potraja bezrobocie. Szaleńcze transakcje. O, Mundo nienawidzi wracać do pracy po urlopie. Uuu. Mundo zgłasza naruszenie praw aktorskich. O, człowiek niedźwiedź taki straszny. Mundo zatrudni cię w marketingu. Ua! Idziesz z Mundo na golfa w następnym tygodniu? Mundo wraca z płatnego zawieszenia. Mundo nigdy nie lata ekonomiczną. Zapłacone! Mundo płaci! Ja zrobić cięcia budżetowe, żeby Mundo miał premię na święta. A, ja zapomnieć o Casual Friday. Znowu. Sezon zwolnień. Mundo redukuje co chce. Mundo sprzedaje. Ja być finansowy ninja. Ja ścinać rachunki i głowy. Tylko nie pożyczka, Mundo. Jak to mawiał trener Mundo, bejsboliści nie płaczą. Ja taki hojny, ja płacić wszystkim akcjami. Nie pasujesz tu.